Witam cię, z tej strony Hintmon i witam cię na kolejnym odcinku z C S A. Tym razem nie typowym, bo jeszcze takiego nie było. Przez to, że dzisiaj się zakończył ostatni tydzień operacji, postanowiłem otworzyć pięćdziesiąt kolekcji Ancient. Przez to, że mam dwieście gwiazdek, bo dokupiłem setkę już dawno dosyć. I teraz to jeszcze z operacji mi wleciało, więc otworzę pięćdziesiąt tych skrzynek. Najlepsze oczywiście, co może mi polecić, to jak od tego plus to będzie już zajebioza. Jeśli poleci mi chociaż jedna taka M cztery, obojętnie jaki stan, to rozdaję wam na tym odcinku takiego kałaszka za sto sześćdziesiąt złotych. Wystarczy, że mi poleci jedna M cztery, albo aż jedna M cztery w sumie, bo no to trochę jest kosztujący item. Więc nie przedłużając, zaczynaj, zaczynamy kupować. Będę tak kupować, żeby nie patrzeć co chwilę do E Q. Po prostu. Więc wolę tak kupić, wszystkie kupić, zamiast czekać, aż się mi pokaże nagrodę, et cetera. Mówię, jestem ciekaw, co poleci, no. Odkładałem to już od dawna, ten opening, mówię, te gwiazdki kupiłem jakieś dwa czy trzy miesiące temu, więc trochę minęło. I w ogóle chyba dwie osoby są na czacie na live'ie. Specjalny live dla subów na Twitchu. Przedpremierowy pokaz dropu. Bo tak ogólnie jest dzisiaj środa, siedemnastego, a odcinek wleci w piątek najbliższy, czyli dziewiętnastego? Nie, sorry, w sobotę. Czyli dwudziestego wleci odcinek. Czyli parę dni przed. Plus subskrybenta. Pierwszy taki live jest. Dobra. Ile jeszcze? sto dwadzieścia osiem, więc jeszcze sporo brakuje. Zaraz będę miał połowę, czyli dwadzieścia pięć kolekcji kupionych. Ale dobrze, że odkryłem, jak to się robi, bo widziałem właśnie, że na YouTubie tak robili często, że od razu kupowali X rzeczy. Tylko właśnie nie wiedziałem, jak to robić, bo właśnie jakbym miał otwierać tak po jednym, to by to trochę potrwało. A tak jak kupię, mam już połowę kupionych. Mówię, poleci mi jedna M cztery, macie kałacha na giveawaya za sto sześćdziesiąt złotych, ja jestem mega happy, bo i po sprzedaniu takiej M-ki bym mógł kupić sobie, znaczy oddam po pierwsze hajs bratu, a po drugie praktycznie, żebym miał na P S pięć. To by było piękne. Ale niestety takie rzeczy to raczej trudno, żeby się wydarzyły. Ale nawet jak poleci kałaszek ten obok, no to będzie też zajebioza, bo w najlepszym stanie ten kałaszek, Factory New, czyli kosztuje chyba sześćset dolarów, więc dwa tysiące ponad złoty, więc pog. Obniżę trochę mikrofon. Zostało jeszcze dziesięć do kupienia. I potem patrzymy, co dropło.
Dajcie proszę jakiegoś różowego, no czerwonego na, najlepiej skina, ale jak nie, no to dajcie różowego, please. Chociaż żeby się zwróciło. Znaczy jak się zwróci, to będzie zajebioze i tak już. Czyli te dwieście pięćdziesiąt złotych razem poszło na operację plus te sto gwiazdek. Gwiazdek. Jeszcze dwie rzeczy. Jedna rzecz. No i dwieście gwiazdek pozbyłem się z konta i mam pięćdziesiąt nowych rzeczy. Dawaj M K! Uuu! Jest! Mak! Mak na pewno jest! Więc zajebiście. Jest yy, mroczne wody, to też będzie trochę warte. Będziecie mieli gdzieś tutaj licznik podliczonego wszystkiego. Ile jest wszystko warte. To akurat spoko skiny, fajne, że nie białe. Ale proszę, M K albo kałaszek, please. Please. Mm, ale zryty. On w sumie nie jest tak źle wyglądający U S G. Aj, nie to. Dajesz, please, dwadzieścia otworzonych. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. No dawaj, proszę, jest to, to jest to. Chyba że to jest drugi. Ale nie, to raczej ten. Czyli może jeszcze być coś niżej. Jest A U G. A U G też może być trochę warty. Zaraz posprawdzam ceny. Ale trochę się zwróciło już na pewno. Ten mak chyba koło stówy jest warty. Dawaj, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie ma. Więc trochę dropu poleciało. Ile ten mak zaraz jest warty? Jaki to jest w ogóle stan? Lekkie zużycie, to może być warte ze sto pięćdziesiąt złotych nawet. Czy i jeszcze więcej. sto pięćdziesiąt złotych, to jest spoko. I jeszcze jestem ciekaw tego. dwadzieścia siedem złotych. Okej, trochę podropiło. Ja sobie to już zliczę po odcinku, nie wiem aktualnie ile razem dropło, ale trochę tego jest. Czy zwróciło mi się? Zwróciło mi się kupno gwiazdek, więc ja jestem już z tego powodu zadowolony jak najbardziej. Szkoda, że nie ma tego oczywiście. Mm, czego? Szkoda, że nie ma kałaszka albo... No jeszcze lepiej M cztery, no ale zwróciło mi się, więc dla mnie jak najbardziej git. I to na tyle na tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Postaram się zrobić przy następnych operacjach, jeśli nadal będą takie sklepiki, coś w tym stylu też. Do zobaczenia w następnych odcinkach i live'ach. Do zobaczenia. Bye!